Powiem Wam, że jestem pod ogromnym wrażeniem. Po pierwsze, nie myślałem, że będę miał okazję wrócić z powrotem na tor, a to, co się stało, wrócić do Fiata 125, do 126P, to już jest w ogóle kosmos. Wiele emocji mną targało od samego początku, jak się tylko dowiedziałem o zaproszeniu. Zrobiłem wszystko, żeby wystartować, oczywiście czego nie żałuję. Fantastyczna zabawa. Dużo jeszcze brakuje, trzeba się troszeczkę wjeździć w ten samochód, ale zabawa jest naprawdę świetna. Tego typu imprezy, tego typu puchar polecam młodym kierowcom. Jest to znakomita szkoła jazdy, gdzie trzeba szanować każdy ułamek konia, czy gdzie trzeba szanować każdy ułamek sekundy, precyzyjnie jeździć. No, fantastyczna, fantastyczna nauka dla młodych ludzi. Szkoda, że ten puchar nie jest aż jeszcze tak mocno rozbudowany, ale mam nadzieję, że do tego dojdzie i chętnych do ścigania się w tej klasie będzie dużo więcej. Nie no, umówmy się, poczułem się <laughs> jak w domu. Przez 20 lat startów w wyścigach samochodowych już do pewnych rzeczy człowiek się może przyzwyczaić, ale mimo wszystko te emocje, ten sentyment do tego samochodu, na którym stawiałem pierwsze kroki, no zawsze cały czas gdzieś powraca i z tyłu głowy to cały czas siedzi. No, mam nadzieję, że to nie był mój pierwszy start, jeszcze postaram się wystartować w tym pucharze. Wszystkim można pojechać. Do tego samochodu czuję naprawdę wyjątkowy sentyment. Ale to, co powiedziałem wcześniej, te auto uczy pokory. Okazuje się, że nawet takim samochodem z niewielką mocą no, można na torze powalczyć, zwłaszcza że gdzie te samochody są w miarę wyrównane. No i tutaj przede wszystkim liczą się umiejętności, wykorzystywanie każdego centymetra toru, płynność jazdy. No, jest jakaś tam recepta na to, żeby w takim nawet niemocnym samochodzie, ale można się doskonale bawić i też odnosić sukcesy. <laughs> Nie powiem nie, zobaczymy, jak się to wszystko poukłada. W każdym bądź razie był to mój pierwszy start, przecieram szlaki i zobaczymy, co będzie. Dzisiaj obiecać <laughs> tego na pewno nie mogę.